Szpeku.
Siema, siema, mordo.
I co tam, kurwa?
Robota idzie.
Cały rok się nie widzieliśmy.
Jo, aż tyle?
Nie, w tamtym roku ostatni raz.
<laughs> Jo, faktycznie. To jeszcze przed świętami.
No i co tam u ciebie?
No w porządku.
Pomału się kręci.
Ja. Nowy rok się zaczął. Perspektywy nowe są na dalsze, wiesz, roboty, tak.
Działania? To i dobrze. Jak nowy rok się zacznie, tak cały rok potem będzie, nie?
No mam nadzieję.
Ale widzę, że coś tutaj, kurde, ten... Wróciłeś na stare śmieci? Widzę, kafelki tutaj położyłeś.
Mhm.
O kurwa fa.
Już popukowałem, zobaczymy, jak to.
Ładnie. Ale żeś wzór wymyślił, ty. Co to za nowy wzór wymyśliłeś?
Karo.
Jakie?
Karo.
Karo z prostokątów?
No.
<laughs> Kurwa.
Można? Zobacz.
Da się?
Jak elegancko.
Kurwa. Człowieku. Bardzo dobra robota. Listwy założone.
Ładnie poszło, nie?
No. Ładnie, kurwa, żeś położył. Ty się znasz na robocie, kurwa.
No chciałem to samo powiedzieć, nie?
No. Kto jest, kurwa, najlepszym budowlańcem w Polsce?
Szpek?
<laughs> Nie ma lipy, kurwa.
Nie wiem. Same dęby.
Same dęby, kurwa. Ty wróciłeś tutaj, kafle położyłeś, wszystko ładnie, pięknie.
Co? Mhm.
Ale co tu dalej będziesz działał?
Tutaj już nic.
Ty już nic? Już koniec?
No klatka. Widziałeś klatkę?
Nie widziałem, dopiero co przyjechałem.
No to zobacz.
Klatkę działasz?
No.
Poka. O kurwa, człowieku, lamperię jedziesz?
Ja. Elegancko, nie?
No zajebiście, ładny kolor, sam wybierałeś.
Nie, tym razem, tym razem nie ja.
To nie ty? Ale ładny, nie?
Ja. Ale dobra robota.
No kurwa. Lepsza nie może być.
Ja, ja,
I co mówisz? Pomału coś tam kurwa dłubiesz cały czas.
cały czas. Tak jak widzisz.
Nie ma odpoczynku. Non stop robotu.
A to mam siedzieć w domu?
A jebać tam w domu będziesz siedział. O, ale co tu wjechało? A gdzie kobra?
Spierdoliła się.
Szajse?
Ja. Daj spokój.
Nie nadaje się. O, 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 o. Na wymianę?
Jo. <laughs>
<laughs> Taka sytuacja.
Weź tu przykitraj, kurwa.
No, spoko.
No i dobrze, kurwa. Kurwa, ale kafle, że się elegancko położył, chłopie.
Już cięcia miałem?
Cięcie od chuja, co?
Jo. Znaczy najbardziej tu przy ścianach, nie? Takie tam pizdryki kurwa powstawiać. No.
No.
Widziałeś?
No widzę właśnie takie malutkie trójkąciki.
Jo.
Kurwa, przejebane.
No ale ktoś to musiał zrobić.
Ale wyszło ładnie, nie?
Jo. Zajebiście.
Opowiadaj, jak tam pierwszy raz, kurwa, zjebałeś z domu.
Ja uciekłem z domu? W życiu. Nie miałem powodu, żeby uciekać z domu. Majster.
Ile tu będziesz siedział, kurwa? Już od czerwca tu siedzisz na tym, kurwa, tym królewie.
No ale jeszcze łazienka chyba jest, nie? Robotyczni.
No ale to, kurwa, <laughs> kawałek dalej.
A tu nie, to stary pol. No, kawałek dalej.
Ale tu jeszcze, kurwa, schody miałeś robić, pokaż te płytki, kurwa. Nie?
No to jeszcze
Płytki na schodach.
płytki na schodach i balustrady, nie?
O kurwa. Znowu nie wyjdziesz do czerwca, kurwa, tego. <laughs>
Ja.
Chuj z pieniędzmi, ważne, że robota jest, nie?
Ja, majster, dobrze wiesz jak jest. No tu.
Jebać forsę, kurwa. Ważne, że jest co robić. Nie no, trochę żeś tu porobił ładnie, kurwa, wszystko.
No ktoś musiał.
A co za klyny?
Co? Od systemu.
Jakiego systemu, kurwa?
Od systemu. Do płytek.
System poziomujący?
Samo poziomujące tak.
Sam się poziomuje?
No, nie wiedziałeś?
Kurwa, a skąd ja mam wiedzieć? A co ja myślę, że kurwa? Ja się nie znam.
Myślałem, że się orientujesz. Podobno muratory czytasz to w ogóle.
Ja tam... Ja muratorów nie czytam, ja tylko przywożę materiały, kurwa.
Ja.
Co chcesz, to masz i chuj. Co tam patrzysz, wróble?
Nie, ja strzelam.
Gdzie jastrząb?
Szalejcie no.
Tam pierdolisz pan.
On pierdolisz, pan, ja ci mówię, nie?
Pod chuj to Szweda.
Oj kurwa. Co trzeba na drugi raz jeszcze przepierdolić tą lampery?
I fajrant na dziś?
Chyba raczej.
Dużo ci zajęło to czasu? Długo robił?
czterdzieści minut. <laughs>
<laughs> O kurwa! No to kurwa.
czterdzieści minut klatkę malował lampery.
No to ładnie, z przygotowaniem.
Tak.
No to dobrze, kurwa. Aby więcej takich robót, nie?
No, szybka robótka, wiesz.
Raz, raz, pyk, pyk i chuj.
No, forsa i do domu. Monopolowe.
Gdzie do domu? Do sklepu.
Monopolowe musi być.
Nie? Najlepsze.
Jo.
Jebać spożywczaki, nie? Spożywczaki są chujowe. Chociaż w spożywczaku też tam jak cię coś kurwa kupić, nie?
No idzie, idzie tam.
Jakiego żubra?
Żubra, habaniny.
Co, przeziębiłeś się?
Jo, to gardło mnie kurwa tej boli.
No, od zimnych żuberków.
<clears throat> Na pewno.
No to dobra, skończysz robotę, to zobaczymy, co tam kurwa.
Jak to będzie wyglądać, nie?
Jak to będzie wyglądać. Pewnie dobrze, jak zawsze.
No, dokładnie.
<laughs> To nara.
Nara.
Z lampą czy bez lampy? Bez lampy. Co tam masz?
No żeberka.
O, po robocie?
Po robocie jestem. O kurwa, ty! Stary, no, no normalnie to...
Trzymie jebany, nie? O. Ale w drzwiach, kurwa, widzę, szpeku. Żeś coś, kurwa, ukrył. Samica żubra. <laughs> Samica żubra?
Ty kurwa masz bystry wzrok.
<laughs> Kamera to uchwyciła.
A nie ty?
Nie, ja nie widziałem.
Puh.
Odkurzacz. Po robocie?
No po robocie, nie?
To się należy.
No w pracy, w, w pracy kurwa niczego nie piję, nie?
No pewnie, że nigdy. Odkurzacz. O kurwa, w dupę jebana mać.
Ah.
Pycha?
Sama pychota, majster.
<laughs> A robotę zrobiłeś czy nie?
No zrobiłem, no kurwa, trzeba było, nie?
No i dobrze, kurwa. To najważniejsze, nie?
Jo.
Jutro może na dach wskoczymy, albo i nie.
No, tam by trzeba było mu to zrobić chłopakowi, nie?
No jak nie? O, zapoja. No teraz to ta.
Tak, chronimy żubra.
Pod ochroną jest.
Cały czas był. <laughs>
No to chuj, dobra. Jutro na dachu? W razie W to zobaczymy, nie?
No i tu na dachu, nie? No, szpony w górę, pamiętajcie. Subskrybujcie nas na naszym kanale. Sorry, że tak długo się nie odzywaliśmy, nie?
Nie ma czasu nieraz, kurwa.
No, żebyś wiedział, ty.
Robota, robota.
Rabotu, rabotu.
<laughs> To nara, szpeku.
<laughs> Nara.